Za friko? Hmm, ale co się za tym kryje?
Nic, skarbie. W ten sposób chcę was gorąco powitać i zaprosić na występ. A przy okazji zaoferować nieruchomości po niezwykle korzystnych cenach.
No jasne. Hej!
A dla wszystkich milusińskich przygotowałem deser w kształcie wulkanu Pulanana tryskającego lodami lawowymi. O kurczę! A, jeszcze nie. Teraz czas na taniec limbo! No to kto przejdzie niżej? Ale był nisko.
No proszę, niżej już się nie da. Oto nasz zwycięzca! Prawda, że prowadzimy tu rajskie życie? Uśmiechnij się. Ludzie lubią polityków, którzy kochają psy.